Siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Chciałbym wam pokazać tryb niedoceniony przeze mnie. Powiem, że szczerze, jak wracałem do Gwinta teraz, to nigdy nie grałem tych różnych takich sezonowych rozgrywek. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, ja wspieram Redów po prostu kupując podróż, nie do końca wykorzystując ją. W sensie, no żeby tą podróż nabić, to jednak trzeba się bardziej wysilić. Jak wiecie, z podróżą dostajemy kolejne jakieś tam, kurcze, obrazki, awatarki i inne piękności. Natomiast, no, żeby je nabić, jednak trzeba się tutaj pobawić. I do tego służy nam ta podróż na dole i zadania podróży. Te zadania podróży dają wiele punktów poprzez wykonywanie zadań. I ja na przykład połączę przyjemne z pożytecznym, czyli pokażę wam tryb, który zaraz zniknie, podmianka w tym sezonie, plus no, wykonam sobie zadanie, bo ja mam na przykład zagraj jednostki z więzią w liczbie 7, zagraj karty bandytów w liczbie 10. Tutaj grając w inne podobne gierki, na przykład Fortnite'cika sobie gram czasami, to są zadania, które można, jak się pojawią te zadania, to można je w każdym momencie wykonać. Tutaj ja będę i tak pisał do Redów i prosił ich, żeby odblokowali możliwość wykonywania przy okazji tych dalszych zadań z kolejnych tygodni. Moim zdaniem powinno być tak, jak w Forcie jest, że wszystkie te zadania, jak już faktycznie miną te kolejne tygodnie, zostaną odblokowane, a nie tak, że po prostu musimy najpierw jedno zadanie, później drugie, trzecie, czwarte i tak kolejne zadania nie odblokowują się nam, znaczy następne się odblokowują dopiero po odblokowaniu po kolei tych zadań, chronologicznie, co jest dla mnie trochę przykre, natomiast mam nadzieję, że da się coś z tym zrobić. Byłoby to przyjemnym takim ruchem, uśmiechem w stronę graczy. Wydaje mi się mocno słusznym, bo nic im raczej nie szkodzi, żeby odblokować tą możliwość przy okazji nabijania tych punktów. Dobra, i teraz tak.
No ja mam karty z więzią, mam karty bandytów, mam swoją taką śmieciową talię, którą nazwałem po prostu podróż. I w tą podróż pcham te karty, które mi są w danym momencie potrzebne i tak naprawdę cały czas zmieniam tą talię i po prostu szukam sobie później jakiejś umiejętności, która jest potrzebna, żeby nią zagrać. I tak nabijam, nabijam, nabijam. Ale teraz wracając do tego jeszcze, co chciałem wam dodatkowo pokazać, to ten ciekawy tryb, który się nazywa podmianka. Dodam jeszcze, żeby wykonywać zadania podróży, nie zadziałają nam na treningu, tylko i wyłącznie gdy gramy na multiplayerowym trybie, czyli na przykład podmianka, rozgrywka rankingowa i nierankingowa. Jak ustawiłem tutaj nierankingową, to nie znalazło mi przez kilkanaście minut gracza, więc się poddałem. Dużo łatwiej jest na rankedach odradzam, ale widziałem ludzi, którzy robią podróż na rankedach. Można, jeżeli nie mamy w ogóle mozaiki. No i podmiankę, grając na podmiance, tak swoją drogą, jak się chyba 5 czy 6 razy przejdzie to podmiankę, to dostajemy awatar, który możemy sobie tutaj wymienić. I no, sugeruję wam to zrobić. Zachęcam, zachęcam, zachęcam. Dobra, zagrajmy w podmiankę. Teraz o co chodzi w tej podmiance? To jest zabawny tryb, taki dosyć naprawdę śmieszny, bo najpierw zagrywamy swoje karty, czy ja, czy przeciwnik, i po każdych dwóch zagraniach kart zamieniamy się kartami.
Koniec gadania.
Całymi kartami w łapie, które mamy. Mi tak naprawdę bardzo zależy na wyrzucaniu kart z więzią i kart bandytów. Więc na przykład alchemię sobie wywalimy. Kolejną alchemię. Kurde, płotka wyskoczyła, to słabo.
Słynne ostatnie słowa.
No jemu płotka wyskoczyła akurat, bo złotą rzucił. To jego zdrowie.
Zmysły są omylne.
Jego fart. Ja sobie rzucę, znaczy raczej to przegramy, bo widzę, że gościu jest mocno przygotowany. My nie jesteśmy przygotowani na tę grę.
Można widzieć, a być ślepym.
Ja tylko tutaj chcę rozrywkowo wam pokazać, śmieszność tej rozgrywki, taki fun. Oczywiście można się postarać i wygrać to jak najbardziej, do czego was również zachęcam, ale ja tutaj się skupię na nabiciu takim śmiesznym tej więzi i tych bandytów, tutaj tych misji podróży. Dodam jeszcze, że ten status misji tej podróży nie aktualizuje się na bieżąco, dopiero po rozegraniu gry, więc jeżeli coś tutaj wyrzucimy, nie nabije się w danym momencie. Tak by the way. Dobra, jak widzicie, <laughs> zamieniliśmy się kartami i widzimy dokładnie, jakie karty gościu ma w łapce, jakie może rzucić.
Człowiek to jeno arogancja.
I tak samo on widzi nasze, więc no jest dosyć zabawnie. Barykada jest całkiem spoko.
Na rozkaz!
Niech będzie asymilacja. Teraz znowu zamieniamy się. I tak co dwa rzuty kartą. Warto grać do końca. Kompletnie do końca i zauważyłem, że spasowanie w jakimś pewnym momencie, wiecie, czym skutkuje? Tym, że przeciwnik tak wyrzuca karty, by w następnej rundzie mieć ich mniej, bo jeżeli wyobraźcie sobie sytuację, że gościu wyrzuci waszą kartę, a swojej nie wyrzuci i spasuje.
Czy lubię się znęcać? Może też.
I wtedy na następnej turze wy macie jedną kartę mniej. Tak robią cwaniaczki. Tak robią cwaniaczki, tak jest. Więc no. Ja bym rzucił sobie
To nic osobistego.
za 500. Ten Gascon jest beznadziejną kartą. Totalnie, ale rzuciliśmy go sobie jako bandytę. Nie zależy mi nam na tym, żeby wygrać. Więc spokojnie. I znowu się robi podmianka. Kurczę, no bardzo ciekawy tryb, bardzo fajny. Wydaje mi się, że ciekawie się go też ogląda na live'ach. Ogólnie dosyć rozrywkowy. No i tutaj są moje takie spostrzeżenia jeszcze, żeby w tych używać takich kart, które są, że tak powiem, typowo pod naszą frakcję i mają największe zastosowanie dla naszej frakcji, plus są wyrzucane tak z kapelusza, takie na przykład Płotka i Hideaway to są bardzo dobre karty, które same się wyrzucają i nie są zależne od naszej ręki.
Ofiary.
Wzmocnij o 2.
To jest i tak bez znaczenia tak naprawdę.
Moja moc jest na twoje rozkazy.
Dobra. I znowu podmianka. Mówię, jakbym teraz spasował, to byłby kwas. Czy ten krasnolud ma nieogoloną pachę? <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Dobra. I teraz tak. On sobie asymilację, my tu mamy swoje karty.
Ból uszlachetnia, mój miły.
Cały czas się skupiamy na tym, żeby wyrzucić bandytę albo więź.
Kiedy więc z tobą skończę, będziesz praktycznie hrabią.
Ile my tych kart mieliśmy tutaj? No podobnie, podobnie. Chociaż bandytów więcej trzeba wyrzucić. Dobra.
Będzie ci do twarzy z dwoma uśmiechami.
To ma naprawdę małe znaczenie. Jesteśmy i tak, nie mamy szans z tym gościem. Przynajmniej w tej turze. Zabawne jest też to, że nie do końca... Czy fajnie jest wygrać pierwszą rundę i w ogóle w zasadzie jak wygramy pierwszą rundę, to mamy duże szanse na wygranie reszty. Natomiast nie jest powiedziane, jakie karty wypadną w kolejnych rundach. I to jest taka jedna wielka niewiadoma.
Tej sztuczki nauczyła mnie
Tutaj dodatkowo trzeba kminić
My to albo w złocie, albo we
zagrania wroga i tak w zasadzie wybierać kartę, którą musimy teraz rzucić, żeby przeciwnik ewentualnie nie zrobił z niej pożytku. Także kurde, lub udupić jakoś przeciwnika. Bardzo mi się podoba to. Naprawdę świetna, świetna sprawa. Dobra.
Gdzie cesarz nie może, tam nas posyła.
No i to jest i tak, mówię, gościu jest tak do przodu, ale spasowanie jest już pewną porażką moją, więc nie będę tego robił. Dobra, więź. To też jest w zasadzie więź, także mamy dwie więzi, spoko.
Za księżną! Nie podobasz mu się.
Masz, Hajdauer niech cię naje. Masz piesku, nabijaj. No i cały czas tak się będziemy odmieniać. Żadnej tarczy nie mamy, także turniej to jest taki sobie. Ty, posłaniec jest agent. A nie, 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 nie. Nie agent, to miał być bandyta.
A zobaczmy, co gościowi możemy wybrać.
Jak rozkażesz.
To ma naprawdę małe znaczenie. Cyk. To jest, jak widzicie, tego się nie da już przebić. Dosyć istotne są jednostki, które się boostują. Wydaje mi się, że Skellige
Oczywiście.
mogłoby mieć niezłe szanse, jakby się odpowiednio wykminiło deck. Dobra, tutaj punkty. On raczej nic tu nie ma. Koniec. I jak widzicie, rzuciliśmy mu tą gorszą kartę, pomimo tego, że... Znaczy my i tak przegramy, no nie? To nam nic nie... On nie bezużyteczna jest ta karta dla niego. Chociaż nie do końca. <laughs> Chociaż nie do końca, przepraszam. I tak, i tak, dobra. To nie ma znaczenia. Na pałę to rzuciłem. Dobra. O, i przegraliśmy pierwszą rundę. Prawda, że ciekawa taka podmianka jest? <laughs> O, sobie wyrzuciliśmy tylko... Mówię, na pewno będziemy grali... Czekajcie, jakie on ma karty Skellige? Ma. Może nie damy mu tej przyjemności. Dobra, i teraz jest plus taki, że no zaczynamy. On na pewno nie spasuje.
Zrobię co każę.
Tylko będzie sobie grał. Wspaniale. No, płotkę sobie spasował. Jak widać, Novigrad tutaj, kurde, no daje radę. Przepraszam, Novigrad. Kurde, co ja gadam. Novigrad. Dobra. Smokożółw. Nilfgaard też jest na N, nie? <laughs> Novigrad. Dobra. No i on sobie zboostuje karty, na pewno zboostuje, bo będzie miał 4 punkty z tego zagrania.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać!
Ja 2 tylko.
Chyba kawalerię rzucimy sobie.
Wiwat cesarz! Wiwat Nilfgaard!
Dobra. No i tutaj jest obowiązkowy musowy strzał.
Nausika naprzód! Anwalnein Orde!
Coś tu się popsuło z kartą. Nie wiem czemu.
Ktoś widział moją osełkę?
I teraz byśmy przegrali. Ale tą rundę akurat przebijemy. Tym smoczkiem. No i przeciągamy tą nierówną grę. No mi zależy na wyrzuceniu też karcioszek tych tutaj, żeby zaliczyć zadanie. Żeby nie szukać meczów. Niech będzie. Dobra.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Misiek czy mówca klanu? Więź.
To mi znów podwędził grzywki.
Alchemii raczej nie zagramy. Proszę, skrytobójstwo już skubaniec.
Już po nim.
A ja tutaj cesarska formacja jest już załatwiona. Wow. Bardzo mocne zagranie.
Z fantazją kompania!
Okej. Fajnie, bo bandyta i bandyta, dwóch bandytów sobie wyciągnąłem. Mam nadzieję, że to mi zaliczy. Mam nadzieję, że mi to zaliczy. No jeszcze to nie jest przesądzone. Czy w zasadzie jest, bo znamy karty. I mógłbym się bardziej skupić teraz, niż ględzić tylko. No wygra to, nie? Wygra, wygra. Tu jeszcze ma to. Bestii nie mamy żadnej.
Możesz go pogłaskać, tylko pożegnaj się z ręką.
Na pewno wygrał. Przez tego cesarską formację. Byłoby na równi, gdyby nie to, że no... Ale jak widzicie, śmieszna sprawa, bo było blisko, nie? Było mega blisko. Pomimo tego, że deck był taki śmieciowy trochę, także użyliśmy trochę jego kart. Natomiast wiadomo, dałoby się zrobić taką perfekt, bardziej taką talię pod konkretny ten event.
Natomiast zachęcam Was do no, zagrania sobie w tą podmiankę. Ja mówię, ja sobie totalnie olałem ten tryb, myślałem, że to jakaś pierdółka, w ogóle nieistotna, a się okazało, że całkiem sympatycznie i śmiechowo, bekowo się gra. I no, tak robiąc ten tryb podróży, zobaczcie, już mi się tam coś nabiło, muszę jeszcze raz zagrać więzią, a tak to bandytów jeszcze 4 rzucić i będę miał zaliczone to zadanie. Dostanę kolejne punkty i tam będzie mi się powiększać ten poziom podróży. Już jest 38, dobrze kojarzę? Tak, raczej to jest 38 poziom podróży. No i kolejne obrazki, inne pierdółki będą na mnie czekały. Czy zdążę w 10 dni? Jest szansa, bo tych zadań jest sporo. Także zachęcam do grania. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i co? Grajcie w Gwinta, bo warto i naprawdę mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej i będziemy wracać do tego Gwinta, bo gierka jest sztosem i podoba mi się bardziej niż na Open Becie, a jak gadacie, że Open Becie była łatwiej, przyjemniejsza, lepsza i w ogóle, <laughs> to nie. To nie. Nie, nie, nie. Jak się wgracie, pogracie sobie w tą nową wersję Gwinta, to się okaże, że stwierdzicie jednak, że to była, że no, na samym początku to były jakieś eksperymenty, a teraz mamy taki już bardziej gotowy produkt i on jest naprawdę przyjemny w rozgrywce. Trudniejszy, ale to nie oznacza, że gorszy. No przecież co, chcielibyście banalną grę? Ja nie. Do następnego, trzymajcie się, pozdrawiam, piona.